Jest tak skonstruowana, jest tak elastyczna, tak kapitalnie się ryby na nią holuje, zasięg niesamowity, CW też ma spoko. To tuńczyk.
To był biały.
No to holuje.
Po grzbiecie widzę.
To holuje. Może będzie medal.
Marlin. To bez walki wyszło. <laughs> Może bym się bardziej przystawił na tą koryfenę.
Ty to ja nie wiem, czy kurczę tylko...
Masz koryfenę?
Tak?
Tak.
Jak ty to widziałeś?
Widziałem grzbiet.
Po grzbiecie samym? A jaki grzbiet ma koryfena?
No taki niebieski.
Skrzynkiasty? No to będzie unikat.
O kurde.
Macieju, jeśli faktycznie, bo ja nie widziałem, co uderzyło.
Mam Makairę.
Nie wiem, jak to nie jest koryfena chyba.
Nie jest?
A jest! Masz rację, Macieju.
Gratulacje.
Dzięki. Pierwsza unikatowa koryfena z Malediwów. Pięknie. Przepięknie. Czaty GG. Miejscówka Macieja, ale w której łowiłem. Nie szukałem koryfen, złowiłem jedno na lewo zwykłą, ale wiatr się zgadza. Pięknie. Czyli po 19 branie. Rybka odhaczona będzie. Stawię marker oczywiście. Jaki to jest wiatr? PNW. PNW i aha, no okej, usuń to i PNW i PDW łamane na PDW, bo tu dwa wiatry się zgadzają, tak? Także rybka odhaczona, numer 2, więc zostały tylko 3, także bardzo się cieszę. Gdzie jest ta koryfenka? Tu. Także ja zapisuję klip wideo z unikatową koryfeną, pierwsza z Malediw, 33 kg i 651 gram, 194 cm na gigantycznego zielonego popera 90 gram 5,0. Naprawdę ładna.